Słuchajcie, nie wiem ile, 10-15 minut? Z 15 minut, no nie? Cały czas prosto główną drogą. Wyszliśmy do główniejszej ulicy, później w prawo.
No, nie mówię główna, tylko gówna.
<laughs> Powiedziałem główniejsza droga. W każdym razie cały czas w prawo później. Mam piękny sklep Avita Market, do którego bardzo bym chciał zajść zresztą. Nie widziałem, nie byłem jeszcze nigdy w Awicie. A tam jest prawdopodobnie już nasz parking. Także to jest naprawdę 10-15 minut spacerkiem, ale w słońcu prażącym, ale któryś kwiatek brzydko pachnie. Jest naprawdę to średnio przyjemne. I ogólnie jesteśmy tak już zmęczeni, że prysznic, łóżko, odpocząć, zwlec się, kolacja, deser, z powrotem łóżko. <laughs> Spać, tak? Masz piękną, uśmiechniętą, satysfakcjonowaną minę. Gdzie taką się zdobywa, proszę pani?
Na kajakach na czarnej nidzie.
<laughs> Jaki czarna nida.
Polecam.
Okej.
Nie, ja się wewnętrznie jest dobrze, tylko po prostu nie mam siły podnosić posiłków ust.
Musimy... Tak. Jasne, trzeba odpocząć. Trzeba odpocząć, bo słuchajcie, byliśmy... Ile mówiłem? 6 godzin. 6 godzin na wodzie. Z odpoczynkiem ile mieliśmy tego odpoczynku? Maks pół godziny, nie więcej. Zjedliśmy banana, jabłko, tak naprawdę tylko wygąbkowałem wodę z tego, z kajaczka. I koniec, i w drogę dalej. Także praktycznie no sporo czasu, sporo wiosłowania, sporo przygód. Ale gdyby nie było tych przygód, to byłoby tak bardzo, no fajnie, przepłynęło się, nic więcej. Tak to były takie jakieś emocje, no nie? Że coś się działo. Były też wywrotki. Udało nam się, słuchajcie, bez wywrotek w ogóle przepłynąć.
No.
Były trudniejsze momenty, gdzie nam gdzieś tam bokiem nas niosło na kamieniach, czy mieliznę złapaliśmy. Jak zresztą było wszystko widać praktycznie. Ale nie było tragedii. Było naprawdę przyjemnie, także cześć maleńki krążowniczku radomski.
Będę go całować zaraz.
Będziesz go całowała? Czy będę mógł to nagrać?
To jeszcze mówi, że mama.
Okej. Także tak, reklamówka się sprawdziła jak najbardziej. Po marchewkach. Ubrania, słuchajcie, wyschły nam tak naprawdę na pieprz. Także <laughs> nie musieliśmy nawet zmieniać, bo jesteśmy wysuszeni jak nie wiem co, no nie? Jak mączka. Mączka?
To ci zrobię klipsa.
Klipsa?
Dziubek.
Dobrze. No, słuchajcie, nasza podróż dobiega końca tak naprawdę. Czas teraz wrócić, przejść walk of shame w strojach plażowych.
A mnie to obojętnie już serio.
No i też obojętne. Co jest? Czemu mam tak na głowie tak rozszerzone tutaj, tak oto? Co to jest oto?
Włosy.
Tak mi stoją?
Tak.
Ja tak tragicznie wyglądam?
Tak.
Jesus.
Głowa kwadratowa.
Jesus. Hello there, buddy.
Dobra, wszystko już w tym temacie.
Także...
O, znowu czerwone.
Znowu mamy ten odparowane?
No.
Serio?
No tak, no to...
Not again.
No co ty byś chciał innego?
<laughs> To jest skazany na krzyż. Na czole, tak?
No tak to nosisz to dziadojstwo na głowie, to... Chodź, już się pakujemy, koniec tego, bo...
Okej.